Choć zabrzmi to dziwnie, ja też jestem rodzicą dwójki wspaniałych córek, to nie należy chwalić zbytnio dzieci. Dlaczego? Ponieważ to one powinny same pokochać siebie, wpaść w samozachwyt, samorealizować się, samodoskonalić się, ponieważ motywacja wewnętrzna jest silniejsza od tej zewnętrznej. Motywacja zewnętrzna jest wyczerpywalna. Jeżeli będziesz zbytnio chwalił, one się przyzwyczają do tego. Będą mniej ambitne, będą mniej poszukiwać, osiądą na laurach i będą pilnować tego statusu dobrego dziecka, grzecznego dziecka, zdolnego dziecka i tak naprawdę ich rozwój stanie w miejscu. Jeżeli zaczną być samodzielne, jeżeli zaczną poszukiwać, będą chciały rozwijać się same dla siebie, po to, żeby pokazać się innym dzieciom, po to, żeby być szczęśliwsze i po prostu